Witam was ponownie w Falloutie New Vegas. Od razu mówię, że przestraszyłem się, gdy zobaczyłem, gdzie jestem. A potem sobie przypomniałem, że od razu wróciłem do zbrojowni, do krypty, bo ominąłem ją, nie chciało mi się do niej iść. Źle się czułem i to przepraszam was i dlatego wróciłem tutaj. Dobra. Co mi też przypomniało, co robiliśmy ostatnio. Dziwna mi się to była z tą kryptą, naprawdę. Widzę, że tutaj dużo zabawek jest. Niedługo się nie będę mógł ruszać. Ten bohater to ma udźwig. Wow! Ile tu rzeczy! Naprawmy. Karabin snajperski. Jeszcze miałem... O, właśnie. Zaraz, zaraz. To ten granatnik 67 obrażeń odbiera, a ten? To zadaje 60, a ten 55, czyli ten jest gorszy. W teorii. Detonator nie wiem do czego tak naprawdę. Wow. Pancerz bojowy. Weźmy amunicję jeszcze. Wszystko się przyda. Pałka policyjna. Najbardziej potrzebna broń w tej grze. Maksymalnie naprawiony. Zaraz, wiem, chyba kilka wyrzutni rakiet. Nie, jedną? Już nie jestem przeciążony przynajmniej. <gasps> Bardzo trudny zamek. Ciekawe, co tam jest. Ciekawe. A, po to jest detonator. A ładunki C4 są potrzebne do misji. Taka ciekawostka mała. Naprawdę. <laughs> Naprawdę. Cholera, jestem przeciążony mocno. No i co? Wyrzucimy to. I już nie jesteśmy przeciążeni. Naboje. Szkoda tej skrzyni. Ile mam w ogóle umiejętności otwierania zamków? Pewnie patrzę już któryś raz z kolei. Ale nie mogę zapamiętać. Otwieranie zamków... O nie, strasznie dużo mi brakuje. Jednak.
I co? Weźmiemy pancerz bojowy i hełm bojowy i damy jej. O! O, wszechamerykański? To było napisane?
You're making me carry the heavy stuff, aren't you?
Jasne, jak zawsze. <laughs> Nie żartuję. Gdzie to jest? Gdzie to jest? O, jest pancerz bojowy. A hełm? Dobra, skórzana, którą mogę... Nie mogę jej sprzedać, przecież ciągle w niej chodzę. Gdzie ten hełm? Hełm, halo. No bez ja zgubiłem hełm? Nie, jest, jest. Nie patrzę na napisy, patrzę na obrazki, przepraszam was serdecznie. Dobra. Ale nadal jesteśmy obciążeni. Pistolet mi nie jest potrzebny. A, bo wzięliśmy ten karabin. Jak to? Wszechamerykański? Co on robi? Co to jest? Nie mam żadnych modyfikacji do niego możliwych. O, bez jaj. Aha, to taki. O, już mi lżej. Coś wyrzuciłem? Nie. Nieważne. On zadaje 18 obrażeń. Ile zadajesz ty, panie? 16. Jeszcze panie ten, panie karabinie wojskowy. Będę musiał się mocno zastanowić, co sprzedać, a co nie. Wyrzuta rakiet by się nam przydała. Na pewno jeden granatnik sprzedam. No dobra. A, no mój. To by było na tyle, jeśli chodzi o kryptę. Następnie wykonamy misję związaną z tymi bestiami. A raczej ich przywódcami. Będziemy chodzić jednym tym pistoletem maszynowym, bo to jest całkiem niezła broń, o ile dobrze pamiętam. Ale wracając do bestii. Z nimi jest taka nieciekawa sprawa, bo oni są porozrzucani po całej mapie, tak naprawdę. Ale będzie dużo walki, co was powinno ucieszyć. Zaraz, patrzmy jak tam. No niech będzie. Czy ja dobrze idę? Ta, dobrze. Już tyle tędy błądziłem, że już wiem co i jak. Co jest gdzie.
No, bez pudła. Teraz tędy. A głowa nie od łysienia, nie od parady, ale od myślenia. Nareszcie koniec z tą kryptą. Rany, mam już ją po dziurki w nosie. Naprawdę. Ile można chodzić po krypcie? Jednej w dodatku, tej samej. Chociaż, co ja mówię? Obrażam teraz biednego bohatera z krypty 101. Ale to co innego nam się wychował, a my chodzimy po radioaktywnej krypcie, gdzie łaziły gule. Ciekawe, czy by się zamienił. <laughs> Sam już nie wiem, co ja mówię. Wiecie co, przydałoby się wykonać tę misję dla Bractwa Stali. No, noc jest. Po pierwsze, przebierzmy się. Dokładnie. I chodźmy posprzedawać, tylko gdzie? A, najlepiej pójść do zbrojmistrzów, faktycznie. A, i ktoś mi napisał, że jest tu gdzieś domek. Nie spojrzałem, nie przypomniałem sobie, czy na wschód, czy na zachód. O, chyba na wschód ktoś napisał. West, czyli tam jest zachód. East, czyli tam jest jego domek, tak? Dobra, sprawdzę to.
Hello. Welcome, sir or madam.
Dobra, robocie, nie mam czasu na rozmowy. Tutaj trzeba szybko handlować. Bo goni mnie czas. Nie no, nie goni, ale... <laughs> Co ja chciałem? A! Zaraz, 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 zaraz. Ten granatnik był spoko całkiem, tak? Tak, to był ten spoko. A wyrzutnia granatów to się nazywał? Tamten? Wyrzutnia granatów. Zaraz, sprawdźmy, co jest droższe. To zawsze mówi najwięcej o broni. Co? 68 obrażeń? A ten zadaje ile? A, ten z tym, że on ma ten. To jest taki China Lake. 55. Wiecie co? Sprzedam ten na górze w takim razie. Tak, sprzedam ten na górze. Karabin szturmowy też sprzedam, jest mi on potrzebny jak drugi ogon kotu. Nie wiem, takie co by to powiedziałem. <laughs> Dobra. Czemu tak to określiłem, nie wiem. Takie porównanie dałem, ale zaraz. Pistolet jeden możemy sprzedać. I jeden maszynowy też. Podpalacz nie, jego nie sprzedam za nic. Wiecie co? Ten rewolwer. Nie używam go i tak. To zostawię sobie.
Mam strzelbę taktyczną. Chociaż używają innych kalibrów. W sensie przydałoby się naprawić tę strzelbę taktyczną. Mało mam do niej amunicji, co prawda, ale fajnie wygląda. Fajnie się prezentuje. I ten wszechamerykański karabin też powinien zostać naprawiony. A wyrzutnie rakiet też sobie zachowam. Zaraz, zaraz. To co do naprawy broni? Może naprawię sobie tym zestawem. Zaraz, a możesz mi coś sprzedać, panie robocie? Jakieś ulepszenia? Fajne? Nie, granat. Zaraz. Granatnik maszynowy. Grubas. O! To jest jakiś wzmocniony hełm. Snajperski. O! Zmniejsza ciężar. Nie no, kasą nie za bardzo szpanuję. Już mam tego? Lunetę do ten? Do karabinu z dźwignią? Zaraz, najpierw zatwierdźmy. Przepraszam was, bo mówiłem, że tyle akcji będzie. A teraz tak naprawdę chodzę, siedzę i handluję, ale nie chcę wam tego przerywać, bo żebyście wiedzieli co i jak. Zaraz. Karabin z dźwignią. A nie, bo nie mam karabinu z dźwignią. <laughs> Dokładnie.
Welcome, sir or madam.
To był... O, ten karabin z tyłu.
Do you wish to purchase?
Fajny karabin. Nie mogę go kupić. Trochę jak baret wygląda. Ktoś mi chyba też wspominał. Snajperski. Karabin... A to jest karabin z dźwignią. Którego nie kupię. Kowbojski wystrzałowiec. Ciężar, nie. Gatling. Powiększony zbiorniki na paliwo. O, to jest dobre. Tylko że ja mam podpalacz, a nie ten miotacz ognia. Bojowy wzmocniony. Pistolet. Zmniejsza rozrzut? To jest 10 mm. Dlaczego to jest M? Pist M. 10 mm, bo nie rozumiem. Redukcja odrzutu, tak? No, nie potrzebuję chyba czegoś takiego. Tłumik jeszcze? To by było fajne, wiecie? Chyba kupię sobie tłumik do broni. 9 mm duży magazynek. A co tu jeszcze jest? System naprowadzający. Dobre. Tyle. Wiecie co, chyba kupię sobie tłumik i tyle.
Co to było? Pistolet maszynowy, pistolet 10 mm tłumik. No czemu nie? Do widzenia, robocz. Robocz. No. Tak na razie chodzimy tym. I sprawdźmy te paczki naprawcze. <laughs> Zestaw naprawy broni. O! I co mi tu dało? Ty, ale to mi nic nie dało. Kurwa! Naprawia broń, którą mam wybraną. Trudno, nie będę wczytywał. Nie ma po co. Mało naprawiło. Niestety. Oj, nie, to przepraszam. Dobra, i tak wybieram ten na razie pistolet maszynowy. Na następnym poziomie chyba zwiększę siłę, albo... A zaraz, mam szybki zapis. Albo siłę, albo unoszenie. No, wytrzymałość. Co ja gadam? Możliwość... Nie, a nie, bo nie mogę tak powiększyć. Musiałbym plazmidę. Za dużo Bioshocka ostatnio. <laughs> Nie gram, tylko oglądam. Potrzebowałbym czego? Jak się nazywa? Profitu! No właśnie. Rany, jakoś się nie mogę wczuć. Coś ze mną nie tak. Handluję od początku gry tylko. Nie, to nie jest dom Isaaca. Może znają Isaaca. Tutaj, halo? Hej, znacie Isaaca?
Howdy.
To taki przybłęda od zbrojmistrzów.
Hello there. Welcome to the Crimson Caravan Company.
Co?
How can I help you today?
Można tu dostać jakąś robotę?
You know, hiring isn't really my department. You should talk to Miss McLafferty about work for hire.
Dobra, przepraszam, że zawracam głowę tak później porze. Tak, wiem. Idę sobie. Isaac. Może mam jednak cichą nadzieję, że któryś z tych domów należy do niego. Dom Isaaca! Dobra, nieważne. Isaac. Isaac wyszedł właśnie. Isaac, ty szmato, wracaj tu! O ty kurbo. O ty szmato, wiesz jak się wycierpiałem. Przepraszam, że przeklinam, ale jestem taki zły. Gdzie uciekasz? Walcz jak mężczyzna. Chodź tutaj. Melepeta. O, dobra, pomogę ci już.
A tak nie! Stój! <laughs> Zaraz go dogonimy. On do zbroi mistrzów biegnie. Turbo. Dobra. No może on się specjalnie przede mną ucieka. On się przede mną może ukrywa. Ty, mam nadzieję, że nadal są tam te puszki w środku. Ja nie mam zamiaru zbierać ich ponownie. Chyba że on... Nie. <laughs> Chyba nie zabrał ich wcześniej, kiedy nie patrzyłem. Schował się za rogiem, patrzył, jak wkładam. Jak zacznie biec w drugą stronę, to go zabiję.
Can I help you?
Zaraz, zaraz. Czekaj chwilę. Najpierw te puszki. Słuchaj, Isaac, ledwo chodzę, ale mam te twoje puszki, wiesz?
Can I help you?
Które chcę ci teraz dać.
All right, what you got?
Konserwy mam i złom.
Thanks, that'll help.
Czy masz już wystarczającą ilość złomu?
Looks like that last bit you brought me was enough to fill the quota. Here are the caps I promised you. Make sure to let Contreras know the extra guns and ammo will be in the next shipment.
O, dobra. Jest jakaś szansa na zwiedzenie fabryki zbrojmistrzów?
None whatsoever. Everything inside the fence is off limits, and the guards have strict orders to shoot to kill. A lot of our high-end weaponry comes from pre-war military schematics. If our competition got a hold of them, it'd be bad for business.
Ta. Dobra, to ja będę się zbierał.
Later.
Cześć. Zapiszemy, widzicie? I teraz idziemy do... Tak. McCarran. Powiemy temu typowi. Tak, musimy przejść przez całą placówkę. Jakbyśmy nie mogli przejść od tyłu. No ale co taka dygresja mała? Faktycznie, strasznie Bioshock jest podobny do Fallouta. Taki klimat ma podobny i tyle. Dobra, ale nieważne. No niby te same, te lata, ale dobra. <laughs> Keep America safe. Mam dość sporo kasy. <gasps> Nie sprzedałem działka obrotowego. Mogę z kimś tu A, no do niego idę. Dobra. <laughs> Głupie pytanie z mojej strony. Może sprzedam mu działko, a potem pójdę się naprawić. Może opłaci się. Przydałoby się naprawić jedną tę strzelbę, gdybym naprawił tą taktyczną. Nie wiem, chociaż nie wiem, czy nie wiem, czy sprzedawać tę strzelbę pierwszą. Bo używa innego rodzaju amunicji. Podziwiam jednego bohatera. Ten to ma silne plecy. Niesie całą po prostu kanonierię, <laughs> że tak powiem. Taki ekwipunek to po prostu, nie wiem, nawet Hulk by nie uniósł.
Zaraz, jak tam stoi ze stimpakami, bo pamiętam, że ostatnio kupowałem, ale czy dość? No 20, spoko. Chwilowo wystarczy. Chociaż, czy ja wiem, jak będziemy teraz iść polować na bestie. One są słabe, nie ma co się bać. Szczególnie, że mamy już jakiś porządniejszy poziom. Zaraz, który mamy poziom? 13, nie, tak spoko nawet. Młody poziom, tak? Tak naprawdę poziom można brać pod uwagę jak wiek człowieka. Do 10 poziomu, no jest dziecko, nie? Nowicjusz. Od 10 do 20. No, taki nie nowicjusz, ale taki też niezaawansowany. Do 20 taki już...
Hey.
Spoko, spoko. <laughs> Co ja gadam? Cześć!
So you're back.
Ta Isaac mówi, że broń i amunicja przyjdą najbliższym transportem.
Very professional. I like that. Maybe you can handle something bigger.
Co, to wszystko? Dostać tylko kilka kapsli i kolejne zlecenie?
You're right. I'm just an under-the-table arms dealer. What could I possibly offer you, a drifting mercenary? Sorry for wasting your time.
Co to za robota?
Great. The Crimson Caravan has something ready for me. Look for Blake and let him know you're picking up Contreras' medical supplies.
Brzmi nieskomplikowanie. Biorę się do roboty.
Thanks. Don't come back until you have it. Crimson Caravan is just northeast of the Gunrunners. Blake's usually in the main office.
Dobra. Nie, nie idę do karawany. Na razie makaron. I wykonujemy bestię. I oczywiście naturalnie zapiszemy. I wybierzemy misję. Naznaczymy sobie ją, żebyśmy mieli łatwiej. Mhm. Okej. Dobra. Czy mapa mi coś pokazuje? A, zaraz. Nie. Czemu pokazuje mi tam? Wiem, że wybijacz Nefi? Powinien być gdzieś tam. Czy tam? Gdzieś na zachód. Czy na zachód. South, to czyli południe. Południowy zachód, no. Gdzieś w tym kierunku, o ile się dobrze orientuję. Mogliśmy poprosić ten oddział, z którym się zapoznaliśmy, o pomoc. Ale to nie ma sensu. O, tak, to gdzieś tutaj powinien być. Ten drań. To on? Nie. On nie korzysta z karabinu.
O! Co tak słaba celność z mojej strony? Strzelba karawan... Teraz? O właśnie, to jest ta strzelba, której nie wiem, czy sprzedawać, ale i tak są teraz ją lepsze. Czy naprawię? A ty co miałeś? Doskonale. I tak idziemy tym. Gdzieś tu powinien on być, naprawdę, z ręką na sercu, gdzieś tutaj. Przy tych pociągach. Oni by się gdzieś tutaj na jakimś domku, budynku zasadzili na niego. Czy kontenerze nawet. Musimy go po prostu poszukać. Będę co chwilę zapisywał, bo chcę dostać jego głowę. Całą. Nie w kawałkach, bo wtedy nam się nie opłaca tego. Go zabijać tak naprawdę. Nie, to nadal nie on. Podejdziemy bliżej. Strasznie mała celność. Tak.
Blood.
To jakieś osiągnięcie? Giętki Jack, powodu uszkodzenia. A, zapomniałem, że osiągnięcia dają nam poziom. Wiecie co, może pochodzimy tą strzelbą trochę, skoro ją tak naprawiliśmy ładnie. Strzelba z dźwignią. Super steampunk, nie biorę strzelby z dźwignią. Gdzie on jest? Coś dużo tam ludzi. Walczą z moimi. Co jest? Twardzi są. Ej, co? Zmieniam broń. Nie ma sensu. Czym by tu walczyć, szczerze mówiąc? Rozprowadź, chodźmy.
Ha! Zapis. Tak krzyknąłem! Ale tego, chodzi o to, że zapis trzeba zrobić szybko. O! Taki profit. O, jest. Mocny grzbiet. Tak, biorę na bank. Przyda się na pewno. Ale gdzie jest ten wybijacz? Kurde. Nie pamiętam. Czy nie kieruję mnie do niego, aby... Właśnie. Czy on tutaj nie był? Czy ja go by nie zachlastałem? Nie, no to nie było. Nie było go, bo nikt nie był z kijem golfowym. O, o. Zniszczona głowa wybijacza Nefi. Kurwa! Ostatni zapis miałem. A jeszcze był auto. Ha, wiecie co? Zwaliłem sprawę, dlatego poczekajcie moment, naprawdę.